Siema. W- <laughs> Kurde no, czemu się śmiałem?
Teraz, teraz mnie to rozwaliło.
Siema. No i następny let's play z Minecrafta. Jak widzicie, jesteśmy na moim nowym serwerze. Minecraft. <laughs> Jezus Maria.
<laughs>
<laughs> To się nie da tak, kurde. To się...
Ale dalej za dużo powiedziałeś.
No wiem, ale to będzie jako nieudolność. Siema, z tej strony Hilbek. Dzisiaj jesteśmy na moim serwerze w Minecrafcie. Jest ze mną kolega Matt. Siema, przywitaj się.
No cześć.
No. To więc teraz idziemy do wioski Nypysy. No ścina mi coś Minecrafta, nie wiem czemu. No żal. No to czekaj. O, dobra, już jesteś. Dobra, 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 dobra.
Dobra już, mi się dało, nareperowałem.
No. O, to jakieś łysoki biegają. Ja nie wiedziałem. Tutaj się osiedlamy? Bo ja nie wiem. No żal, coś mało F P S-ów mam, a ty? No bo ja, ja nagrywam, ja coś tak, tak dziwnie mam jakoś. Coś jakoś małe to jest.
A mi się mikrofon psuje, no kurde, cholera.
No ma, co ty robisz? No. Dobra, to poczekamy chwilę na Mattecza. A do tej pory... No. No próbowałem znaleźć wioskę, ale coś mi się nie uda.
Znalazłem skrzynię! Skarby! Patrz! <laughs>
Dobra. To gdzie się osiedlamy?
Mam portki z żelaza. Ty takich nie masz, bo ja mam super pomysł. I w ogóle.
Gdzieś nie śmie.
No nie wiem, no może będzie z nami, z nami nagrywa Majnu, jeszcze nie wiem. No i możecie się spodziewać już serii single playera. Normalnej już takiej.
Właśnie i będzie super, subskrybuj. Od razu.
Nie wiem, czy będą jeszcze odcinki z multiplayera. No może, nie wiem jeszcze. Ale teraz będę się skupiać na single playerze. Coś ci się zgubił głos. Dobra, to gdzie się osiedlamy? No Jezu, no zrób coś z tym, no żal.
No już działa. Przepraszam. Nie. No to tu są krowy, barany też. Oła. Zarypałem. Aha.
To może...
Chodź tu.
No to może zrobimy na początek prowizoryczne, prowizoryczne schronienie.
Dobra, to ja zbieram już dirt.
To ja... <laughs>
Zrobię narzędzia z błota i dom z kartofli. Będzie super.
No ja już trochę pozbierałem drewna.
A ja już mam materiały. Ja tu buduję dom już, schronienie takie, wiesz, super będzie. No nie, nie tu, głupie.
No nie, nie tu.
Za dużo przemocy.
Ty ten, ty ten pomysł na pewno J J Jokera wziąłeś.
Chodź tu. No to nie mów tak. Troszkę.
A ja za to wezmę od C T S G.
Aż ty.
Bo go oglądam.
Ja nie wiedziałem, że masz takie super pomysły. Się obrabię.
Dobra. To ja już powoli będę budować domek.
Ja już zbudowałem. Muszę sobie drzwi wziąć skądś. No super będzie.
Tutaj mi grofy.
Siema.
Żal. Coś mi pisze na Skype'ie, czekaj. Na Skype'ie mi coś pisze.
Dobra. Tutaj, no, zagadam.
No.
No, Daniel tutaj sobie kopie.
No ej, no czekaj! No.
No, kop to szybciej.
No żal cię, no.
Gruba.
Dobra. No.
Krówka.
Więc ja teraz zrobię coś podobnego do J J Jokera, taki ten.
A ja wezmę pożywienie i będziemy jeść.
Dom.
No i nagrań, i na razie, na razie gramy bez potworków.
Masz. Masz!
Na razie gramy bez potworków, ale potem będą. Już, normalnie będą. Ale na razie, na razie bez, tak, na, no na razie bez, weź.
Będą? Patrz, tam jest człowiek!
O, ej. Ej, no nie bij go, żal cię, no nie, przestań.
No żal.
No przestań. Ja chcę... Ej, no, co to są te emeraldy, co?
Jaki emerald? Ja mam po polsku, to jest szmaragd.
Aha.
Chodź do domu, bo no nas zjedzą. Ptaszki. Wynocha moje.
Ej, no, a ja gdzie? No dobra, dobra, ja robię swój domek. No, żal, ktoś mi pisze ciągle. No czekaj! No, no nie, e!
Pomogę ci.
Stój!
Pomogę ci, będzie szybciej.
No nie, e! No, no co ty robisz?
No, dajże mi to, że buduj.
No dobra, takie wys... No, co ty robisz? Daj mi dirta, że...
No to masz, że tu.
No dobra, no.
I że buduj, że.
Dobra, już, cicho bądź. No czekaj, ja buduję.
Buduj, że.
No buduję już.
Ja ci pomogę troszkę.
No dobra, już czekaj. No kurde, mi ktoś pisze, co... No, co ty robisz? Jak tutaj drewno, że... No, żal. No cicho bądź.
No żal ci.
No czekaj.
Zrobimy sobie takie, takie...
No, więc jak widzicie, jesteśmy...
Mamy okienko.
No więc jak widzicie, jesteśmy z Madem na nowo. Na Minecraft Multiplayer.
No.
Już, da już dawno nie było.
No wchodzę do swojego domu, głupku.
Ja wiem, że ja robiłem informację, że nie będę tutaj dawać już filmów. No ale jednak <laughs> zrobiłem.
Jeszcze za kanapkę zjem.
No żal nie jest tyle.
No.
Ile to można jeść? No żal. No nie, no co ty robisz? No już. No i co teraz robimy? Ja robię już powoli kopalnię.
No można zrobić. <laughs>
No to ja już robię. Taką fajna, taka fajna będzie spiralna, tak jak u J J Jokera było. No, no co ty robisz?
Co ty wyprawiasz?
No, sezon pierwszy, pamiętasz? Pamiętasz sezon pierwszy, jak robił spiralne schody?
Tak, było super, ja chcę więcej.
No.
Muszę mu jeszcze...
No to ja teraz robię właśnie takie same, były fajne. Ej no, aha, kamień, czekaj, muszę zrobić sobie crafting boxa.
A wiecie... Ej, a mój... A J J Joker to mój wujek.
No, żal, cicho. No jak to? No to poleci nas, tak?
No. Tak, będzie super, będziemy mieli dużo pie... Yy, sławy.
Dobra, tutaj dam. Tak, tak, tak dałem tak sprytnie trochę, że tutaj jest crafting box w, ty, w ścianie. No.
<laughs>
Dobra, ja robię tutaj kill off.
Ktoś mi pisze na Skype'ie ciągle, no, żal. Dobra, czekaj, ja tutaj muszę ich wyłączyć. No ja nie pierdłem. Żal cię ma.
Nie.
Dobra, ja, kop ja kopię dalej.
Cicho. Dobra.
Bo ja tutaj umiem kopać.
Kopać?
Spiralne takie fajne będą schody. O, już, już mam węgiel.
Ej, no żal.
Może zrobimy znowu detrana.
A ja...
No nie wiem jeszcze, ale może zrobimy.
No. A tutaj będzie moja cha-
No ale jak to jeszcze nie zrobiłeś?
D, d, nie.
O, szkieło, raczej <laughs> żelazo.
No żal, że cię. Głupek.
Szkieło.
Znalazłem lawę.
A ja znalazłem żelazo.
No, brzydko.
No. No ja mówię o szkiele jakimś takim. Co tam wiesz? Dobra.
No jak głupi nick.
No wiem.
Nick. Nicek głupi, no.
No. Dobra, to ja kopię dalej.
<coughs>
Jak widzicie, Hilbek powraca. Z nowymi materiałami.
Reaktywation.
Reaktywacja mine, raczej, mine, raczej Hilbka. Będzie dużo materiału. Będzie, będziemy mieli e, raczej tego, dużo widzów.
No. Ale super mamona.
<laughs> Co? Ale co?
No już jestem.
Dobra, coś węgiel. No ja też kopię. No żart nie powtarzaj po mnie, bo ja tutaj mam zapowietrzenie. O, teraz mam czterdzieści F P S. A miałem dwadzieścia.
Co się stało? Ej, ominąłeś kij, węgiel.
No to czekaj no. Czekaj, na której ja jestem już. trzydziesta szósta.
Ej, co ty jesteś tak głęboko?
No jak głęboko? No przecież to jeszcze diamentów nie ma.
Jak to? To przecież one są głę-
No, sorry, no, no czekaj.
Dobra, ja idę na lepy wradziata.
No gravel, no. Jak ja nie lubię gravelu, a wy lubicie.
My tutaj może wykopiemy takie duży, taki duży kanion i zrobimy coś takiego fabularnego jak u J J Jokera, takie, znajdzie- nazwijmy to może ś- świat do Creepera i no.
A może po imionach będziemy sobie gadać, co?
Nie, głupie.
A to dobra. Tylko tak, mówiłem.
Dobra, wybacz. No nie, zleciałem, że.
A może zrobimy jeszcze dyskotekę, takie samo jak w tamtym, takie fajne było.
No, ona była super, taka z lawą. No nie, spadłem.
No.
Żal.
dwudziesta druga, już jestem blisko.
A tak w ogóle to my nagrywamy prawie, że na, nad ranem był, że aż dwudziesta pierwsza trzydzieści.
No tak naprawdę już jest następny dzień.
No właśnie.
No, tylko jedno szkie... ż- żelazo. O, dwa, nie ma.
No żal, ale N P C to jest w mojej... mojej... Daj mi szkło, że...
Ja nie mam. Czekaj, już jestem blisko. Już jest dwunasta, już jestem blisko, strasznie bedrocka. Są diamenty, mam diamenty, ej!
No nie, wpadłem do lawy.
Ej, mam, mam jeden diament, mam dwa...
Kur...
Ej, czekaj, czekaj, mam trzy diamenty.
Co ty gadasz?
No serio mówię. Ja ci mogę rzucić nawet jak chcesz, bo ja nie chcę. Albo nie, ja chcę w sumie.
Ej, no to może zrobimy tutaj cięcie i jak wykopiemy już wszystkie diamenty, to wrócimy do was.
No, to zaraz wracamy. No, ciema. Dobra, już jesteśmy z powrotem.
No już wykopaliśmy, naprawdę całkiem sporo ich było.
No, e, w, w, około dwadzieścia minut udało nam się tyle diamentów wykopać. No, du-, dużo, no właśnie, znalazłem też emeraldy, czy emeraldy, no jakoś tak.
No.
I właśnie,
Szamragd.
no i właśnie tego. Idę właśnie pohandlować z tym, z N P C, bo ja właśnie zauważyłem, że Joker handlo-, handlował chyba.
On się nad morzem się z-.
Więc ja też. Ja idę handlować.
Ciekawe, czy da się ta tragować. <laughs> Po angielsku trade. Trade. No, jakby ktoś nie wiedział.
A co to znaczy?
Co?
A co to znaczy?
Trade?
No?
To chyba znaczy sprzedaż.
Aha, aha, ja nie wiem. Dobra, już jesteśmy na górze.
Teraz znajdźmy jakiegoś człowieka.
Ja, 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 w aucie je, raczej.
O jest!
Tutaj, tutaj, tutaj.
Nie, uciekaj!
Tu, czekaj, jak, jak, no żal, ja idę do tego. No, stój.
O nie! Fuck.
Ej, no patrz.
<coughs>
Ej, no patrz, tutaj chcę trzy emeraldy za nożyce. Ja wezmę, bo to jest... No, ej, no co ty mi zrobiłeś?
Ej, ej, patrz, patrz.
No, co?
Ja już, ja, ja kupiłem trochę za dużo.
Jeszcze diamentów nazbierałem strasznie dużo.
No, razem z Madem. No i że już nie ma miejsca, no weź.
Kopałem.
Dobra już.
Jajka też wykopałem.
Koniec. Koniec. Jezus, jakie laki mam.
Jajcarsko.
No. Więc może w następnym odcinku wybierzemy się do piekła. No może. I skąd ty to masz?
No i w, w ogóle jak byliśmy, to zdobyliśmy tutaj takie rzeczy.
No nie wiem, co to jest. Ja...
Ja też nie. Mamy też skrzynki.
A co to? Czekaj, ja chcę to otworzyć. Ej, patrz, patrz, ja mam tutaj i to tutaj jest.
Nie masz nic, kłamiesz.
No ała. Dobra. Ja idę do tego N P C. Ile noży? A czekaj, jeszcze to jest inne. Strzały! Strzały można kupić. No ej, no znowu! Wywaliło mi. No ej, no nie bij go. No. Ja nie mogę, ja cię... Ja cię uderzyć nie mogę. No.
Wykopałem jeszcze w kopalni, znalazłem śnieg. Fajnie, na podłogę się przyda. Śmieszne.
No. No to...
Śmieszne.
W sumie już to tyle. No, te studnie ja... Te studnie ja zrobiłem. No i to w sumie tyle. Zrobiliśmy chaty. Sorry, że nie nagrywaliśmy wtedy. Raczej nagrywaliśmy w sumie, no. Ale tej chaty nie pokazaliśmy, jak robili. A raczej, no. Dobra, nieważne. Dobra, to...
Patrz, ej, patrz, patrz, ej.
Co? Co?
Hilbek.
Co tam jest? Ale ja nie mogę, czekaj, czekaj, czekaj.
Napisałem.
No, nie ma tam książki.
Napisałem ci.
Daj jeszcze raz.
<coughs> Masz.
Czekaj. No mam, dobra. Jak to otwo-? Aha. Nie ma z tej strony.
Śmieszne.
Dobra. No, to my kończymy.
Czekaj!
No, ale co jeszcze? Już mam dosyć. Przecież ja nie chcę tego przesyłać dwadzieścia minut. Jak ty w ogóle piszesz? Jakieś mody.
Takie cza czary tu są takie.
No dawaj, no.
Masz.
No.
Czytaj.
Pozdrowienia. No, to pozdrowienia. Siema. A jeszcze zapomnieli do, dopisać kogoś.
To czekaj, dopiszę.
No.
Czekaj, dirta wywalę, żebyś miał miejsce. A czy w sumie nie, te księgi mogę wywalić.
<coughs>
Która jest moja? To jest dobre? A, a no, to jest ta, no.
No, dałem, dobra.
To jeszcze tego pozdrawiam. Nie wiem, kto to jest. Ale pozdrawiamy ich, nie? No, no.
No, widzowie nasi. Ała.
No, no ci taki prawdziwi widzowie.
No nie, będę umierał.
Ale jak tam skoczyć? Dobra! No.
No nie, co się stało?
No, coś ty zrobił.
Nie wiem właśnie, co się stało.
Krót. Czekaj. Bo ja spróbuję wydostać się. Jest, wydostałem się. Dobra. No to my kończymy. No to siema, subskrybujcie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie.
No.
No a Matecz? Jesteś?
No jest, mam nowy kanał przecież. No, Kalofa nagrywa.
A no, zero M R Mat ma teraz nowy kanał.
Tak.
Tam nagrywa Calofa, już ma dwa filmiki, a nie w sumie usunąłeś, ale to tamtego, no.
Widzisz, jak szybko? Już jestem szybki Bill.
Dobra, to, to my się żegnamy.
No.
Siema!
Siema.